Z koszmaru trochę, nie? Tak wygląda tutaj ten budynek, w którym mamy wykupiony apartament. A Paulina mówi, to? To niebieskie? <laughs> Tutaj po 3 zł są zwykłe, widzę.
Najlepsze, nie?
Tutaj 7.
Ze 4 ten...
Jeszcze zobaczcie, dodatkowo 20% na kurtki jest. Super. Zaraz sobie coś wybiorę.
Jeszcze mizeria musi dojechać.
Kurde, jaki gigant, my tego nie przejemy tego. Witajcie, witajcie drodzy widzowie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Po raz kolejny wyprawa, wyjazd bez kampera.
Bez kamperka, tak, wiecie co, trochę <laughs> przejadło nam się. Nie, trochę musimy wprowadzić sobie urozmaicenia.
Tak, i tak się akurat ułożyło, że tutaj widzicie vlog po vlogu, że my gdzieś tam odstawiliśmy kampera, chociaż w międzyczasie też nim jeździliśmy, ale tak się akurat ułożyły odcinki.
Tak.
Gdzie my dzisiaj ruszamy? Tak jak ostatnio byliśmy w Krakowie w apartamentach, tak teraz postanowiliśmy pojechać do Zakopanego, do apartamentów również.
Tak, ale praktycznie w samym centrum, w całym ścisłym takim centrum, także będziemy mieć bliziutko do Krupówek.
Nasz cel tej wycieczki był taki, że chcieliśmy sobie po prostu przespacerować się na Morskie Oko. To, co też wam mówiłem ostatnio, jak byliśmy w Szczawnicy, że robimy taką małą zaprawę przed tym naszym spacerkiem na Morskie Oko. Myśleliśmy, że będzie trochę ładniejsza pogoda, że tutaj będzie nam świecić słońce. Dzisiaj niestety bardzo, bardzo wietrznie i na wieczór jeszcze do tego ma padać, więc zobaczymy, jak jutro będzie z tą pogodą. Ale no...
Ma być ładnie, bo się właśnie jutro chcemy wybrać.
<laughs> Niestety nie jest tak jak z kamperem, że możemy sobie zmienić kierunek. Tutaj już apartament musieliśmy zarezerwować sobie dużo wcześniej, bo im byśmy później czekali, tym te ceny były coraz większe i coraz mniej tych apartamentów dostępnych.
Tak, dokładnie, bo wiecie co, wrzesień to jest jeszcze taki miesiąc, że mnóstwo wycieczek jeździ i takich grup zorganizowanych, dlatego no w Zakopanem no topnieją te oferty, że tak powiem, tych apartamentów i hoteli.
Tak, i dlatego tutaj nie patrzymy na pogodę, po prostu termin wyznaczony, jedziemy do Zakopanego. Może po drodze zatrzymamy się w jednej też fajnej atrakcji, zobaczymy, jak to będzie tam na południu z tą pogodą, czy nam pozwoli na to. A na razie ruszamy w kierunku Zakopanego.
Zjechaliśmy już z dwupasmówki, którą się bardzo fajnie jechało. Tutaj za Nowym Targiem delikatne korki, ale teraz się ruszyło fajnie. I stwierdziliśmy, wiecie co, że skoro nie pada, mam nadzieję, że nie będzie padać, bo jest dosyć pochmurno, to odwiedzimy tutaj jeszcze jedno miejsce przed Zakopanem, które wpadło mi w oko i kiedyś jak oglądałem sobie TikToka. Powstała tutaj taka wieża widokowa, nazywa się to Skywalk Serce Poronina. Na TikToku bardzo fajnie to wyglądało, więc przyjrzymy się temu, mimo że pogody nie ma. Mam nadzieję, że coś z tej wieży przynajmniej zobaczymy. Zostało do niej dosłownie 24 km blisko trasy, więc też taki będzie fajny punkt tutaj na zatrzymanie się dla Was nawet, jak będziecie sobie tutaj jechać do Zakopanego.
Za chwileczkę będziemy tutaj zjeżdżać i przyjedziemy tutaj właśnie przez Poronin. I jak możecie sobie zauważyć, 18 km od trasy.
No myślałem, że
Czyli taki kawałeczek jest.
25 minut, myślałem, że to będzie bliżej zdecydowanie.
Mimo że to jest Poronin, Poronin, to jednak ta kładka jest tak w okolicach, o zobaczcie, tutaj wjeżdżamy sobie teraz do Poronina, to ta kładka jest w okolicach Małe Ciche. Także kawałeczek jest, 24 minuty, 18 kilometrów.
To jest w ogóle droga do granicy.
Na Poprad, tak jak jechaliśmy tutaj zawsze.
No, tak, dokładnie, ale powiem wam, że tutaj jak już wjechaliśmy w góry, to zrobiła się taka mgła. Jak widzicie zresztą, że się zastanawiamy, czy jest sens teraz tam jechać. Jeszcze przed chwilą nie było tej mgły, a tutaj zobaczcie, co się dzieje.
No zobacz,
Mleko się zrobiło.
pewnie nic nie zobaczymy, no.
Wiecie co, no podjedziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Jak coś, no to najwyżej może na drodze powrotnej. No bo nie wiem, czy jest sens w ogóle wchodzić na to, jak to nic nie widać. Patrzcie, jakie mleko się robi.
Jezu. Coraz ciemniej, nie?
No.
No nic, jedziemy, zobaczymy, czy wejdziemy, czy nie. Deszcz zaczął padać, no mleko po prostu naprawdę gęsto, że aż trzeba bardzo, bardzo zwolnić, na przeciwmgielnych jeździć.
No, czasem tak jest, że nic nie widać, a teraz jeszcze deszcz zaczął padać.
Ale pecha mamy.
No nie, no po prostu. Zostało nam 4 kilometry. To jest w ogóle droga na Morskie Oko. I trochę się zgapiliśmy, bo mogliśmy przecież my na jutro chcemy iść sobie na Morskie Oko i tu po prostu jakbyśmy zeszli z Morskiego Oka, tylko nie wiem, czy by nam się chciało, nie?
No, na Łysą Polanę, no.
Zresztą też nie wiem, jaka jutro będzie pogoda na to Morskie Oko.
Jeszcze podjeżdżać.
Mam nadzieję, że trochę lepsza niż to, co teraz widzimy. Ludzi w ogóle nie widać, jak idą.
No dokładnie, tak ciemno.
Dobra, podjedziemy, zobaczymy.
To jest ostatni fragment drogi, zostały niecałe 2 kilometry i teraz się tak zastanawiamy z Darkiem, czy tutaj się da dojechać kamperem przyczepą, Tak, tak, raczej tak.
Myślę, że tak, nie?
No, może nie jest to najszersza droga, ale spokojnie dacie radę, nie jest bardzo kręta, także wydaje mi się, że się da.
Jesteśmy na miejscu. Dojazd spoko, można tu nawet kamperem przyjechać. Jest tu masa parkingów też, bo tutaj wyciągi i właśnie ta wieża widokowa. Patrzcie, jak to wygląda. O, nie wiem, czy będziecie widzieć, zobaczcie, jak z koszmaru trochę, nie? Taka konstrukcja, zaraz wam zresztą pokażę. Ale chciałem wam tylko powiedzieć, że raczej się teraz nie zdecydujemy na to, bo zaczęło padać. Do tego, no, jakbyśmy na to weszli, to nic praktycznie nie widać. Trzeba tu przyjechać po prostu, jak będzie lepsza pogoda. Nie tak mgliście jak teraz. Nawet nie wiem, czy to jest teraz otwarte, bo nie widzę tu, żeby ktoś spacerował. Może wszystkich przestraszyła trochę pogoda. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj macie po prostu, sobie wchodzicie tędy. Jest taka spirala zrobiona, a ktoś tam chodzi na górze, więc normalnie czynne. I później jest tutaj taki taras, po którym sobie możecie przejść. I zjeżdżalnia, którą możecie sobie na dół zjechać. No fajnie by było, gdyby była tutaj pogoda i by były z tej wieży jeszcze jakieś tutaj widoki fajne. Można tutaj sobie też lornetkę zabrać, więc może z kampera wezmę. Jakiś tu sobie tu pooglądać przy okazji. Ale mrocznie to teraz wygląda, nie? Ale mgła się zrobiła taka, że naprawdę szkoda teraz tam wchodzić i sobie psuć tą atrakcję po prostu. Zrobi się ładniejsza pogoda, to tutaj jeszcze przyjedziemy na to. Zaczęło teraz ostro padać, a my z braku tego, że tutaj nie idziemy, jedziemy prosto do Zakopanego, tam zobaczyć nasze apartamenty, jak wyglądają. Zobaczymy, czy lepsze niż w Krakowie, w których ostatnio byliśmy. Jesteśmy w Zakopanem, jak widzicie, piękna pogoda.
Nas przywitała, tak.
Standardowa, tak. Mam nadzieję, że jutro będzie troszkę ładniejsze, jak będziemy szli na to Morskie Oko. Ale to też jest jeden plus, wiecie co? Nie ma za dużo ludzi po prostu. Zresztą jak widzicie, no ruchu nie ma za dużego. A my stąd już mamy po prostu 5 minut tutaj od skoczni do naszych apartamentów. Tylko chcemy sobie jakieś tam oscypki kupić, coś tam przegryźć, spróbować. Dawno nie jedliśmy. Gdzie tu były? Tutaj pani miała po lewej stronie serki.
Ale to takie słabe ona tu miała, to ja nie wiem, czy tu.
No, no tu były te...
To może zjedźmy jednak do nas na dół.
No, może na dół zjedziemy. No, cisza, spokój na razie. To nam się ładnie tutaj rozpadało, a my jesteśmy już na miejscu. Tak wygląda tutaj ten budynek, w którym mamy wykupiony apartament i jesteśmy naprawdę bardzo blisko Krupówek, bo nawet tutaj te apartamenty się nazywają apartamenty Krupówki tuż, tuż, czy jakoś tak, więc tuż, tuż obok Krupówek można powiedzieć. To są dwa budynki. Zastanawialiśmy się, który będzie nasz, ale najprawdopodobniej tutaj, w tym właśnie budynku będziemy mieć apartament. Z tym, że tutaj nie dostaliśmy żadnych instrukcji, nic takiego, więc podejrzewamy, że raczej to będzie tu jakiś właściciel tego i nam pokaże po prostu pokój czy tam apartament, który tam sobie zarezerwowaliśmy na bookingu. Tutaj jest gdzieś nasz apartament, tylko teraz które to były drzwi? <laughs> Bo już zapomniałem, chyba te. O, tutaj w tych drzwiach jest też nasz pokój. Czekajcie, jeszcze otworzę tutaj torbę.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Zastałem Paulinę może?
<laughs> Chodź. Tak, zapraszam.
<laughs> Czekajcie, położę, patrzcie, tak to wygląda. Od razu mamy wejście tutaj z podwórza. O, tu już ładne te są. Buciki zdjąłem. Patrzcie, jak to wygląda. No, taki duży pokój po prostu. Spoko, jak na dwie osoby, nie?
Olbrzymi.
No duży, duży, patrzcie, jeszcze jest taki tutaj wersalka, telewizor.
Bardzo duży. I to jest jeszcze też rozkładane, bo to tak. Wszystko jest.
A to my żeśmy z tym tyle łóżek było w tym pokoju, jak rezerwowaliśmy.
Tak, bo ja chciałam takie troszeczkę większe.
No, tu łóżko już chyba normalne, z materacem, trochę nisko te zawieszone. <laughs> Znaczy, uderzyłem w to.
No coś, ty widzicie.
<laughs> Ile myśmy zapłacili za ten apartament?
647 zł za dwie noce.
Czyli troszkę więcej niż w Krakowie, nie? Ale wydaje mi się, że powierzchnia też troszkę większa i trochę ładniej wygląda.
Troszeczkę więcej, ale dużo większa moim zdaniem.
Stół. Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy? Też mamy aneks kuchenny. Zapalić tu światło?
Tak, zapalę.
O, tu też ładny aneksik, patrzcie.
Okej. Rozwiązany problem kawy.
O, kawa jest, kurczę, ja się tak martwiłem o kawę, a tu patrzcie, kawa jest normalnie dostępna. Luksusy, płaci się więcej, ale kawa w gratisie. Czajnik jest, co my tu mamy w tych szafkach?
Kuchenka mikrofalowa.
O, kuchenka.
Mogliśmy zupę wziąć sobie, nie?
Fajnie wyposażone, kieliszki, cukier, wszystko jest. No, powiem wam, że no, lepiej niż tam chyba troszkę, niż w Krakowie.
Wszystko jest i korkociąg znowu, tak? Dużo lepiej, też mi się tak wydaje.
O, lodówka bardzo identyczna. To jest takie podblatowe.
Mhm. No i tutaj kosz, ale też środki czystości, papiery, wszystko, także nie musicie.
Czekajcie, jeszcze tu zobaczę, co jest. Tak, a talerze tu już tutaj mam.
Talerze, kieliszki też. No i teraz zobacz sobie łazieneczkę.
Spoko. No, ale musisz mi cyknąć światło.
Okej.
Nie no, łazienka też luks, powiem wam.
Ładna.
Nie no, ładna, ładna.
Ładna z suszarką, ładna. Ładne te apartamenciki są.
Suszarka, prysznic fajny.
Bardzo.
No przyzwoicie, powiem wam.
Bardzo. O, patrz, wszystko i mydła, i szampony, i żele pod prysznic, tak.
Mydełko, ręczniki. Nie no, tam nie było takich luksusów, nie? Bo tam musieliśmy mieć swoje.
Nie.
Dobrze że wzięliśmy, bo tak to nie byłoby się czym tam umyć, powiem.
I cieplutko jest bardzo. No naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba.
No, ciepło jest fajnie. A dzisiaj jest chłodno, jak widzieliście, taka aura deszczowa. Tutaj w Zakopanem to wieczorami będzie pewnie z 5 albo 9 stopni, nie? Nie, no przyzwoicie.
Naprawdę mi się tutaj podoba.
Tutaj też szafa duża.
Bardzo ładne. Tak nowocześnie, fajnie.
Aha, i tutaj zobaczcie, nie wiem jak tu się światło zapala. Czekajcie, może tu zapalę. O, tu jest coś takiego na kartę. Tu mamy kartę i tą kartę otwieramy drzwi i wszystko.
Tylko nie wyciągaj jej, bo zaraz wyłączy nam się prąd.
Patrzcie. Wyłączy się?
Nie.
A może po czasie się wyłączy, wiesz?
Może za chwilkę, nie?
Dobra, bo tu jest, pani mówi, że tu musi być włożona, żeby prąd działał i tak samo na kartę tutaj drzwi działają. Więc spoko.
Bardzo ładnie, cieplutko. Gdzie to jest chyba ogrzewanie, bym A, grzejniki po prostu, tak?
Tak, gorąco tu jest aż. Podłogowe jest, ale podłogowe też jest, bo czuć. Nie no, ładne, ładne, powiem wam, apartamencik. I jesteśmy naprawdę bardzo blisko Krupówek.
Apartamenty, Krupówki tuż, tuż. One są na Piłsudskiego 8-10. Znaczy tamten budynek na wprost jest dziesiątka, tutaj jest ósemka. Także bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajnie i bardzo dużo miejsca.
A tutaj ktoś trzyma przyczepkę? Tak już <laughs> klimatycznie, żeby było jak na kempingu. Czekajcie, jak to się odsłania.
No, jest i przyczepka. Można powiedzieć, że jak na kempingu. No,
I słuchaj, i tu są też te rolety, zobacz, tak?
no musisz sobie na wieczór zasłonić. Dobra, na razie nie spuszczamy.
Ekstra.
Dwa okienka?
Dobra.
Nie, okej, dobra. Słuchajcie, my się tu rozpłaszczamy.
Jedne takie, bardzo fajnie.
Nie wiem, czy wyskoczymy sobie po jakieś oscypki od razu, że coś przekąsi, bo później pewnie na jakiś obiad tutaj pójdziemy, ale to za chwilę. Jesteśmy już tutaj trochę rozpakowani, chociaż widzicie, walizka tam leży, bo my się tak na 2 dni za bardzo tutaj nie rozpakowujemy za dużo. Ale też Paulina tutaj wyskoczyła na róg po serki czy oscypki, bo tu są chyba oscypki, nie wiem, czy to oryginalnych w ogóle nie kupiliśmy.
Nie wiem, być może.
Bo to z tych, wiecie, z tych takich budek, co tak wygląda jak ten koniowóz taki, nie? Trochę tak.
Tak, to niewykluczone, że to są właśnie te oryginalne i można je nazwać oscypkami. I kupiłam tak, białe z czosnkiem niedźwiedzim, one były po 3,50 za sztukę.
Te ładnie wyglądają. Te ładnie wyglądają, te też.
Te są, jedne są, te są tradycyjne, a te są mieszane.
No te mieszane.
I te są po 3 zł za sztukę.
Te mieszane takie, tu jasny, tu ciemny.
Zaraz trzeba spróbować, nie?
Ale takie mięciutkie są, zobaczymy zaraz jak to są.
Spróbujemy, może porównamy z serkami, które u naszej pani kupujemy, bo się wybierzemy do niej, chcemy zobaczyć, bo podobno się tam to stoisko zmieniło, także pójdziemy troszeczkę pogadamy, tak, dokładnie.
No, który numer teraz ma, nie? <laughs> Dobra, spróbujemy tych jak smakują. Przekrawamy je może, nie? Robimy testa. Na pół go najpierw, zobaczymy, czy świeży.
Czy taki kawałeczek chcesz spróbować?
No nie no, zobaczymy. No, nie są świeże, widać.
O. No, próbujemy?
Weź tego jeszcze na pół.
Tak już na pół? Ze środeczka, nie?
Dobra. Nie skrzypi pod zębami. Troszkę chyba leżał. Na patelnię byłby dobry. Wrzucić go na patelnię. Twardy. Ale okej. Nie jest najgorszy.
Nie jest najgorszy, tak.
Dobra. To jest tam drugi, to są jakie?
Tradycyjny.
Tradycyjne. A różni się coś od tego? Nie wiem, czy się różni. Może trochę jaśniejszy jest, ale lepszy jest. No, czuć go, tak.
Mhm.
Czuć inny smak.
Mhm.
Bardziej taki...
I on jest lepszy.
Tak, jest lepszy. Zdecydowanie jest lepszy.
Jest dużo lepszy. Mhm.
Przynajmniej nam bardziej smakuje. No i został nam jeszcze ostatni.
Biały, czyli nasz faworyt.
Ale takie to widać, że to wszystko troszkę leżało już chyba, bo takie twarde jest, nie?
O!
Albo tak zimno jest teraz. Zobaczymy jeszcze od naszej pani, jak weźmiemy, czy też tak będzie.
Może. Czy też tak będzie? No to biały próbujmy.
Kurczę, słaby. Chyba tam u naszej pani jest ten chyba lepszy zdecydowanie. Smakuje jak normalnie serek, taki twardy jest. On powinien być, wydaje mi się, taką miękką konsystencję trochę, nie?
No nie jest najlepszy.
Nie, chyba najgorszy to z tych wszystkich.
Mhm.
Ten był chyba tradycyjny, tutaj był najlepszy. Jest taki szybki tutaj test oscypków, no jakoś tam mnie nie zachwyciły. Zobaczymy, jak będzie od naszej pani te oscypki będą wyglądać, ale to jak sobie już pójdziemy tam do niej, to się przekonamy. Pora na mały tutaj spacerek na Krupówki. Nam trochę się tutaj rozpogodziło, znaczy tyle, że nie pada, a tutaj dokładnie w tym miejscu się znajdujemy. W tym miejscu, sorry, że pokazuję palcem znowu, Jest ta góralska chata. Tam jakbyście poszli na prosto tą drogą, to dojdziecie do Camper Park Olimp. Patrzyliśmy, jak jechaliśmy, nikogo nie było na Camper Parku, może pogoda ludzi przestraszyła. No a tutaj zobaczcie, już jesteśmy praktycznie na Krupówkach, tutaj w tym najbardziej takim też znanym miejscu, gdzie płynie ten strumyk i każdy jest tam mostek i każdy sobie po prostu cyka tutaj zdjęcia. I tutaj jest też ta galeria handlowa, w której kiedyś, pamiętacie, byliśmy tam na górze, w tej restauracji. Też przyjemnie. Może teraz sobie w ogóle też pójdziemy, zobaczymy. Nie wiem, czy to Książulo nie był, nie? Ostatnio.
Tak, był. A tutaj mamy drugie Bąkowo, nie?
Był. Tak, Bąkowo, zobaczcie. Też fajna knajpka. Tam przy Camper Parku Olimp chodzimy zazwyczaj.
Jest wyżnio, a tu jest niżnio.
W tej jeszcze w ogóle nie byliśmy. Zobaczymy, bo mamy dylemat, gdzie pójść na obiad. Bo albo tutaj pójdziemy, albo pójdziemy do takiej taniej knajpki, która też jest w miarę dobra i też dobrze podaje jeść. Za dużo ludzi nie ma, chociaż trochę spaceruję. Mamy też nadzieję, że jutro, jak będziemy szli na to Morskie Oko, to trochę się przejaśni. Przede wszystkim nie będzie jakiejś mgły, ale nie będzie też może tak właśnie dużo ludzi.
I nie będzie też ludzi.
Zastanawiamy się w ogóle, o której sobie jutro wyjechać. Przecież gdzieś tak 7, żeby tam koło 8 być, będzie chyba odpowiednim czasem. Na jakiś parking się tam zabierzemy. Dlatego też przyjechaliśmy tutaj samochodem, żeby później się właśnie przemieścić tam na parking i sobie spacerkiem iść. Patrzcie, jakie tutaj budują. Kurde, następne miśki.
I zobacz, i będą sauny. I te jacuzzi będą na balkonach.
No. <laughs> Tutaj to już, kurde, powiem wam wszystko, to księstwo góralskie przejmuje po kolei.
Także fajnie.
Jak tam Krupówki? Standardowo, ale malutko ludzi. Spokojnie, przyjemnie teraz jest, zobaczcie. Paulina mówi, że tutaj kupowała te serki, czyli to nie są oscypki, tylko po prostu takie serki regionalne, nie? W tej budce dokładnie. No my idziemy tam na dół się przejść do naszej budki z oscypkami, jeszcze sobie kupimy jakieś. Mówię Paulinie, zobacz Paulina, Tesla stoi. Co prawda oklejona. A Paulina mówi, to? To niebieskie? <laughs>
Jest smerfów.
Nie wiem, czy to Tesla, czy nie, chyba Tesla, tylko oklejona. No tak to wygląda to auto po prostu. Proste. Chciałabyś takie? <laughs> Nie.
Nie. No serio?
No, na serio, to jest Tesla.
Myślałam, że sobie jaja robisz.
<laughs> Szkoda, że jest oklejone, bo byś zobaczyła, jak normalnie wygląda, bo ono jest takie, o takie jak tutaj, takie srebrne, nie?
No dobra, no.
No i to, co nas zawsze tutaj bawi, czyli to, co wam mówiliśmy, Morskie Oko, jesteśmy, daleko nie trzeba było iść, a wszyscy się tutaj bali, że nie dojdziemy.
Kilka kroków.
A my już, zobaczcie, jesteśmy, Morskie Oko przed nami. Trochę pogoda się zepsuła, od razu mniej tutaj ludzi. Wszędzie normalnie wchodzicie, siadacie, jecie, bez problemu. Można sobie wybierać do wyboru, do koloru i nigdzie kolejek nie ma.
Dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle byliście kiedyś, jak jest tak mało ludzi. Bo my zazwyczaj właśnie to Zakopane, przynajmniej czasem wybieramy takie właśnie weekendy, gdzie nic się nie dzieje albo jest właśnie słabsza pogoda. To tak właśnie tutaj jest. Mało ludzi, spokojnie można pospacerować, spokojnie można tutaj gdzieś się zatrzymać, pamiątki sobie wybrać. A w sezonie to wiecie, jak to jest ciężko tutaj przejść. Zresztą ostatnio tutaj byliśmy, no to właśnie tak było, że tu kurde same głowy tylko było widać, nie?
Ciężko było.
Zero tych krupówek. Idziemy na dół do naszych serków, a jeszcze sprawdźmy, czy bilety w ogóle zdrożały. Kup przejazd, Kasprowy, Gubałówka. Ile to będą bileciki kosztować? Bilet góra-dół, normalny 45 zł już kosztuje, ulgowy 37. Zobaczmy jeszcze Kasprowy, jak to wygląda. Jakby chciał normalny 149 zł, w tom i z powrotem.
Tylko. A do góry tylko 125.
Takie ceny tutaj macie. Jesteśmy już tutaj przy budkach, zaraz zobaczymy, w której nasza pani teraz jest. Co się zmieniło, ale patrzcie, jak tam chmury nisko są. Praktycznie Gubałówki nie widać. Może dlatego też tej wieży widokowej nie było widać, bo tak nisko były chmury, a nie to, że mgła była. No i co? Jak myślisz, której teraz? Która to była?
No w dziewiątce teoretycznie, no.
W szóstce miało być kiedyś.
W szóstce było zawsze.
No to idziemy sprawdzić.
Ale w szóstce, o, to nie są nasze.
Nie, to nie jest ta pani.
O,
Zmieniło się coś. To idziemy do dziewiątki zobaczyć.
zmieniało się.
Dobry?
Tak, bo słyszeliśmy, no bo jest tam się zwiedza.
O, jest dziewiątce pani jest teraz nasza.
Jest, dokładnie.
Mała zmiana z szóstki na dziewiątkę. Teraz to nie to, że się odwróciła cyfra, tylko teraz stoisko numer 9 tutaj pani sprzedaje.
Ale dalej te same wyroby, także słuchajcie, my tutaj zapas bierzemy dla dzieciaków, tak, dla nas tutaj, żeby sobie pojeść.
<laughs> No, jest czym wybierać. Miody, tutaj wszystko znajdziecie, a między innymi te serki, nie? Które tutaj po 3 zł są zwykłe, widzę.
Najlepsze, nie?
Te 7, maślane 3, a te są po 4 zł.
Ze 4 ten biały z niedźwiedziem.
Tak to wygląda. Chyba że duże lubicie, no. Duże można pokroić też, zrobić na patelni. Takie ceny. Tu pani. Jakiś rabacik będzie na nasz karawaning? No, też będzie, słyszycie. To do dziewiątki zapraszamy tym razem. Jeszcze przez rok do dziewiątki, a później zobaczymy znowu, <laughs> bo tu przetargi są i co roku się coś zmienia. Małe zakupy w stanowisku numer 9 teraz, dziewiątka zrobione. Zaraz sobie przyjdziemy do apartamentów, to porównamy, czy one lepiej smakują niż tamte z tamtej budki. Ale jeszcze tutaj już wracamy. Musimy wybrać sobie jakieś miejsce do zjedzenia. Mamy dwa miejsca do wyboru. Chyba rzucimy monetą po prostu i zaraz zobaczycie, co wybraliśmy. Słuchajcie, jeszcze taki dąc. Przypomniało mi się, że tu jest taki fajny sklep. Tutaj Mountain Warehouse. I tutaj zazwyczaj są fajne promocje na kurtki. Ja tutaj swoją kurtkę zimową, pamiętacie, tutaj kiedyś byliśmy nawet z Michałem, takie zdjęcie wrzucaliśmy z Motokuni Camp. I tutaj w tym sklepie właśnie się sobie kupujemy kurtki, bo tutaj na zimę mają fajne promocje. Idziemy zobaczyć, czy coś się uda tym razem wybrać. Jest taki dosyć duży sklep, dwa piętra i sobie można wybrać jakieś kurteczki. I tu są fajne te kurtki, bo Takie cienkie, a ciepłe, nie? A teraz te zimy nie są takie mocne, to powiem wam, że taka wystarcza. O, coś ten deseń jak tutaj jest. O, ta jest ciekawa. Albo taka granatowa może. Jeszcze zobaczcie, dodatkowo 20% na kurtki jest. Super. Zaraz sobie coś wybiorę. No to słuchajcie, zakupy udane. Torebka tutaj widzicie z kurtką w środku. Nie są drogie te kurtki, na zimę się przydał. One są takie fajne, bo one są takie leciutkie i takie delikatne na te nasze zimy. Oczywiście jak gdzieś tam przymrozi, to trzeba będzie szukać jeszcze innej. Ale w tamtym roku mi taka wystarczyła, to myślę, że w tym roku tak samo będzie. Trochę w inny kolor poszedłem tym razem. Niebieska z pomarańczą. A my tutaj zaraz będziemy skręcać, bo tu pokażemy wam taki bar w sumie, nawet nie knajpkę, tylko bar. Ale dobrze karmią. Polecam sobie, jak będziecie w Zakopanem, wejść tutaj właśnie do tego sklepu, bo tam często są fajne właśnie promocje. Myśmy tam latem kupowali rzeczy, bardziej Paulina latem kupowała, a ja zazwyczaj właśnie zimą jakąś kurteczkę sobie tutaj kupuję.
Sukienki inne, tak.
Tak, tu już pan nas zachęca, żeby tu wejść.
Wiemy, wszystko wiemy.
Właśnie wchodzimy tutaj. Schronisko Krupówki. Google 4.8 niby tutaj jest właśnie na reklamie. Gdzie to jest? No tutaj w tym miejscu, przy Morskim Oku można <laughs> powiedzieć. Tutaj na wejściu już takie was tutaj witają potrawy. Pstrąga możecie zjeść. Kaczkę.
Pół kaczki, no.
Tak, i tu jest bardzo dobre też, przynajmniej kiedyś było, bo już tu kiedyś byliśmy, dlatego wam chcemy pokazać to miejsce, bo naprawdę warto. Niedrogo wydaje nam się, a dobrze zjecie. Tu jest dania regionalne, rydze na maśle. Nie wiem, czy to będzie, bo to...
Kwaśnica, oscypek.
Tak, no i standard, nie? Schabowy, konkretny.
Bardzo konkretne.
Ale oprócz tego jeszcze inne są też dania, nie? Zupki. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj tak trochę schowane w bramie, ale warto tu się wybrać, jak chcecie dobrze zjeść. Zobaczymy, czy teraz też tak będą karmić. Ludzi jest troszkę. Tu zamawiacie przy kasie i tyle. O, tak to wygląda. Dobry. Ja wziąłem sobie schabowego, standardowego z mizerią. A Paulina, ty co wziąłeś? Gzika, ziemniaka z gzikiem.
Ziemniak z gzikiem i kwaśnicę też wzięliśmy, nie?
Zupka. No zaraz nam przyjdzie to wszystko, to wam pokażę, jak to wygląda. Ale widzę tu już pan je schabowego całkiem słuszny. Ile zapłaciliśmy? A, bo jeszcze dwa piwa sobie wzięliśmy też. Za całość zapłaciliśmy 118 zł za to, co zaraz tutaj zobaczycie. Paulina jeszcze dorwała książkę jakąś, bo tu sobie można poczytać też książki, jakbyście chcieli.
Jamie Oliver.
Tak, przyszła już nasza zupa. Tutaj bardzo szybko wydają. Tak wygląda kwaśnica. Zobaczcie, jaka zupa. Taki talerz wielki w ogóle to.
To jest konkretna zupa.
No tutaj na zupkę samą można przyjść i się człowiek naje.
No właśnie dlatego ja zawsze chciałam zupkę i ten.
Jedna na dwóch. What? Patrzcie, ile tu tego jest.
Ale jaka to jest płatka piękna.
<laughs> O kurde, to samą tą zupą by się najadł.
Dlatego ja tego ziemniaczka dobrałam.
<laughs> Dobra, próbuj, czy kwaśnia. Bo to kwaśnica.
Mamy tutaj dwie łyżki.
No i co? Kwaśne? Daje radę, nie? To na muzyka gra, to więc nie wiem, jak tam będzie z YouTube'em.
O, ładna. No, kwaśna.
Dobra, słuchajcie, musimy to jakoś tam napocząć i zaraz przyjdą nam kolejne tutaj dwa dania. To mamy i nasze drugie dania, czyli tu gzik dosyć spory.
Ziemniak z gzikiem.
No, ale to masz jeden ziemniak, taki duży?
Nie, to są trzy takie ziemniaczki, zobacz, taka porcja.
Trzymaj.
Przekrojona. Fajnie to wygląda.
Nóż i widelec dla ciebie.
Okej.
Spróbuj tego gzika, czy taki jak ty robisz.
Nie.
Widzę, że już jest inna konsystencja trochę.
Jest taka zbita.
Serek. Czosnkowe? Bardzo czosnkowe?
Dobra. Dobra.
<laughs> A tu mój kotlecik. Zobaczcie, jak to wygląda. A czym ja w ogóle dostałem? Co jest pod spodem?
Ziemniaczki.
Ziemniaczki.
Jeszcze czekamy na mizerię, bo jeszcze mizeria musi dojechać.
Kurde, jaki gigant. My tego nie przejemy tego jeszcze właśnie mizeria. Co do zupki, do kwaśnicy, no to nie była tak kwaśna, jakbyśmy chcieli, nie? Taka sobie była ogólnie zupka. Zobaczymy, jak to będzie smakować.
Ładnie pachnie. To ja próbuję?
Paniery dużo. Akurat musiałeś końcówkę wziąć z samą panierką?
No.
Weź go przekrój na pół, zobaczymy. Przekryj go. O Jezus, jaki wielki. Czekaj, przytrzymam ci.
Kawał schabowego.
No, dobrze rozklepany. Dobra, słuchajcie. O, mizeria jest jeszcze nasza. No i jest i nasza mizeria. W takiej postaci też sporo. Ja ogólnie my robimy trochę inaczej mizerię, bo my zalewamy ją jakby trochę śmietaną. A tak, żeby pływała, tu jest po prostu pomoczone tak trochę śmietaną w takiej formie.
Żeby pływało, tak.
No ale może też to jest dobra.
Z koperkiem pierwszy raz widzę, nie?
Mój schabowy dobre, powiem wam. Dużo panierki jest trochę, ale schab jest w miarę okej. Zaraz wam powiem, jak to wszystko zjemy.
Dobre, świeże.
No widzicie, takie dosyć duże porcje tutaj są, nie? Deszcz dalej pada, a my wróciliśmy do naszego apartamentu. Chyba na dzisiaj nam wystarczy, że tak powiem, wrażeń. Co do knajpki, to bardziej bym ją nazwał barem niż knajpką, no bo jak widzieliście tam i trzeba sobie przy barze zamawiać i się odbiera przy barze, wasz tam numerek wyczytują. No to powiem wam, że jak byliśmy tutaj, nie wiem, z pół roku temu, może trochę dłużej, to było chyba lepsze to jedzenie. Teraz nie było złe, ale też, że tak powiem, nie było jakieś tam rewelacyjne, takie typowe jedzenie, gdzie dostaniecie praktycznie je wszędzie, ale dosyć duże porcje. Zupa bardzo duża, zupy praktycznie całej nie zjedliśmy. Paulina tutaj jeszcze przyniosła swoje danie, praktycznie całe tutaj z powrotem do zjedzenia, zje jutro pewnie. Cena ok. My mamy teraz te odsypki, więc zobaczymy, jak one smakują od pani z budki numer 9 tym razem. Jeszcze miałem wam się pochwalić moim zakupem tutaj, czyli kurteczką. Tak się prezentuje w nowej kurteczce. Na zimę jak znalazł, fajna, cieniutka. I one są w miarę takie właśnie to, co mówiłem, ciepłe, nie? Patrzcie, ona tu jeszcze cała jest pomarańczowa pod spodem. Więc mogę je też pracować jako ten Drogowiec. Jakby się coś stało, to sobie wywrócę na lewą stronę. Nie no, żartuję, ale fajna, nie? Kapturek jest. Miałem już taką, więc polecam z swojej strony. Serki od pani. Próbujemy, już tak dużo nie będziemy jeść, bo jesteśmy po obiedzie, już jesteśmy na jedzenie, znowu wyszedł jakiś odcinek kulinarny z tego. Ale chcieliśmy tylko serka spróbować. Biały to jest biały. Biały to powinien, dla mnie dobry serek, jak jest biały, to powinien chrupać w zębach. A ten? O.
No chrupie.
Nie wiem, czy będziecie to słyszeć,
No i to jest serek.
ale jest świeżutki. O, to jest dobry serek. A niektóry leżał tydzień albo dwa. Jeszcze tego żółtego spróbujemy. Też chrupie.
Chrupie.
No czy chrupie on tak piszczy, skrzypi bardziej, skrzypi tak.
Tak strzela trochę tak, no. Mhm. Pyszne.
No i to są dobre serki. Tak więc serki dużo, dużo lepsze. Jak będziecie tam, no to też możecie się na nas powołać, to jakiś tam rabacik mały może dostaniecie. A my tym akcentem serkowym kończymy ten vlog. Dzisiaj już pewnie nigdzie nie idziemy, no bo jutro mamy wcześniej wstać. Jutro przed nami Morskie Oko, ale to już w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że pogoda będzie zdecydowanie przyjemniejsza niż jest dzisiaj, przynajmniej żeby nie było mgły, bo deszcz to sobie może tam padać. Mi tam nie przeszkadza, bo mam kurtkę przeciwdeszczową. Ale to zobaczymy jutro, a wy zobaczycie w kolejnym vlogu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Trzymajcie się, hej pa.